Bardzo miło mi powitać Państwa i naszego gościa Artur Firlej, doktorant w Instytucie Filologii Słowiańskiej na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Wprowadza nas w tajniki pięknej polszczyzny, a dzisiaj nadal będzie wprowadzał nas w tajniki pięknego pisania maili. Dzień dobry, panie Arturze.
Dzień dobry.
Napisaliśmy już maila i to nie jednego podczas naszego ostatniego spotkania, ale zatrzymaliśmy się tuż przed zakończeniem. Stwierdził pan, że to jest temat na kolejne spotkanie.
Tak jest.
Możemy zakończyć maila na przykład trzymaj się stary.
Owszem, prywatnego tak. To rzeczywiście będzie taki mail wtedy mniej oficjalny, tak? Będzie to mail prywatny, taka korespondencja swobodna, przyjacielska.
Przyjacielski.
Mhm.
Tak. A pan nam dzisiaj pewnie chce opowiedzieć o tych formalno-prawnych.
Rzeczywiście. Tak, chcę powiedzieć, jakby kontynuując poprzednio zaczęty wątek o właśnie korespondencji oficjalnej.
Mhm. A możemy zacząć od słowa serdecznie? Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie, a o to pani pyta.
Mhm.
Jeśli chodzi o te formuły finalne, to rzeczywiście może być pozdrawiam serdecznie, natomiast nie samo pozdrawiam. Samo pozdrawiam jest uznawane przez niektórych za mało eleganckie.
I ono też stawia na tej samej pozycji osobę, która pozdrawia, która wita.
Niestosowne.
Stoją na tym samym stopniu, prawda?
Tak, i sporo osób myśli, że skoro formułą inicjalną jest witam, no to mogę zakończyć pozdrawiam, tak?
Mhm.
Natomiast w korespondencji oficjalnej raczej z poważaniem albo z wyrazami szacunku.
A łączę wyrazy szacunku.
Też, jak najbardziej. Mhm. Z poważaniem, z wyrazami szacunku, łączę wyrazy szacunku. Ja często piszę na przykład łączę pozdrowienia.
A to bardzo przyjemne.
Mhm.
To bardzo przyjemne.
Tak. Pominę taką formę jeszcze przedwojenną. Czasem mi się zdarza jej używać. Kreślę się z rewerencją.
Pisze pan tak czasami?
Czasami.
<laughs> Bardzo ładne.
Kreślę się z rewerencją, tak. Natomiast właśnie pozdrawiam nie, ale już pozdrawiam serdecznie jak najbardziej.
Wracając jeszcze do tego kreślenia, to tak myślę, że pisze pan to do odpowiednich osób, bo to nie każdemu jest znana taka, prawda?
Tak. Tak, to prawda. Mhm.
Do kogoś, kto...
Więc nie ukrywam, że jeżeli wymieniam maile w gronie filologów czy neofilologów, tak, to pozwalam sobie właśnie na taką stylizację trochę, może tak powiedzmy.
No tak. Mhm, mhm. I o to chodziło, kiedy pan mówił, że trzeba na kolejną audycję? Czy to jest dopiero początek końca? <laughs> Myślę, że początek końca.
Warto zwrócić uwagę jeszcze na interpunkcję, bo tutaj jest pewien niuans, mianowicie jeżeli po szanowny panie, tak, czy szanowni państwo stawiamy przecinek i zaczynamy małą literą treść maila, o tyle po z poważaniem, czy właśnie po łącze pozdrowienia, tak, nie stawiamy przecinka. Bardzo wiele osób korci właśnie, żeby tam jeszcze jakiś znak przestankowy wstawić, tak, nie wiem, przecinek, wykrzyknik, cokolwiek. Nie, nic nie stawiamy, tylko do następnej linii przenosimy nasze imię i nazwisko.
Czyli z poważaniem i tutaj pod spodem imię i nazwisko, bez żadnego znaku interpunkcyjnego.
I to się odnosi do każdego pożegnania?
Tak, bo jeżeli będzie pani pisała na przykład w korespondencji prywatnej do kogoś pozdrawiam, tak, czy chociażby to wspomniane przez panią trzymaj się stary, to też nie stawiamy przecinka, tylko pod spodem podpisujemy się.
No bo to jest po prostu jedno zdanie.
Mhm, tak.
Ponieważ tak to jest, że zanim rozpoczyna się, proszę Państwa, nasza audycja, to my się spotykamy tutaj w studiu i wcześniej rozmawiamy oczywiście również o sprawach prywatnych. A ta rzecz, o której jeszcze Pan nam chce powiedzieć, też dotyczy w pewnym sensie, a nawet bardzo dotyczy sfery prywatnej.
W kilku źródłach w sieci internetowej przeczytałem pewną historię ze Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Mianowicie pewna para w średnim wieku zapragnęła w środku zimy spędzić urlop w jakimś ciepłym miejscu. I stwierdzili, że pojadą na Florydę, ponieważ 20 lat wcześniej byli tam w podróży poślubnej. No ale mąż miał troszkę dłuższy urlop niż żona i pojechał tam dzień wcześniej. Powiedział, że się zakwateruje i jakby da jej znać, tak, żeby przyjechała następnego dnia. No i kiedy już dojechał na miejsce, no to właśnie postanowił wysłać maila. Tylko niestety w adresie mailowym do żony zrobił literówkę. I ten mail poszedł do kogo innego. Poszedł do starszej pani z Houston, która właśnie wróciła z domu pogrzebowego i pochowała własnego męża. I na ekranie odczytała...
I to nie jest śmieszne, gdyby nie to, co teraz następuje.
Tak. I na ekranie odczytała takie oto słowa. Ukochana żono, jestem już na miejscu. Wiem, że jesteś zdziwiona otrzymaniem wiadomości ode mnie, ale teraz mają tu komputery i wolno wysyłać maile do najbliższych. Właśnie zameldowałem się i mam dobrą wiadomość. Wszystko jest przygotowane na twoje przybycie jutro. Niesamowicie cieszę się na spotkanie i mam nadzieję, że twoja podróż będzie równie bezproblemowa jak moja. Ściskam i całuję, twój mąż. Podscriptum, tu naprawdę jest gorąco.
Nie wypada się śmiać, <laughs> ale trudno się nie śmiać, prawda?
Syn tej kobiety w Houston właśnie znalazł ją zemdloną właśnie przy komputerze, tak? Kiedy ona odczytała właśnie rzekomo od swojego zmarłego męża tego maila, więc właśnie.
Niezwykła historia. Duża szansa, że to jest prawdziwe.
Myślę, że tak.
Bo to by nikt by tego nie wymyślił chyba.
<laughs> Takie rzeczy się zdarzają. A mnie też kiedyś zdarzyło się właśnie, czy to zrobić literówkę w mailu, tak, wysłać do kogoś innego maila, czy na przykład pomylić ostatnią cyfrę numeru telefonicznego. I pamiętam, że w wyniku tej pomyłki zaczęła się bardzo ciekawa relacja <laughs> prywatna z tą osobą, do której właśnie wysłałem tę wiadomość, więc takie rzeczy się zdarzają.
Ja też miałam taką historię zupełnie niedawno. Poszukiwałam pana Kuby, który nam tu towarzyszy cały czas.
Tak.
Panie Kubo, o panu. No i ponieważ nie wiedziałam o tym, zepsuł mu się telefon, więc poszukiwałam go na Facebooku. No i spotkałam osobę o tym samym imieniu i nazwisku i nie wpadłam na pomysł, że to może być pomyłka i smarowałam takiego długiego maila. I nawet ten pan na końcu postraszył mnie jakimiś konsekwencjami prawnymi, że ja <laughs> dysponuję jego danymi.
Naprawdę.
Tak, ale napisałam kolejnego z przeprosinami, że sprawa się wyjaśniła. Więc zdarza się oczywiście, zdarzają się pomyłki, ale o czym jeszcze możemy powiedzieć, kończąc list internetowy?
Mhm. Może to, o czym już kiedyś powiedzieliśmy, mianowicie o wersalikach. Nie stosujemy wersalików, tak? Czyli dużych liter. Netykieta, czyli etykieta w sieci internetowej mówi, że jednak jeżeli piszemy wielkimi literami, to taki zapis wyraża krzyk i jest uznawany raczej za niegrzeczny.
To jakie pan ma doświadczenia z wymianą maili pomiędzy panem a innymi osobami?
Ostatnio otrzymałem maila od banku, w którym mam konto oszczędnościowe i zaskoczył mnie, bo wydaje mi się, że doszło tam do jakiegoś przemieszania stylów. Mianowicie dostałem szanowny kliencie, kliencie małą literą, w związku z tym, no to tak jakby napisać Artur Firlej z małą, tak? Więc szanowny kliencie, rzeczywiście był przecinek i wielką literą było twój dostęp do serwisu transakcyjnego mBank został tymczasowo zablokowany ze względów bezpieczeństwa, musisz, prawda, coś zrobić, musisz zadzwonić na infolinię, zastanów się i jakby cały mail był pisany właśnie w drugiej osobie.
No ale od kiedy to jest taka forma, że się w drugiej osobie zwraca do klienta?
No dlatego mówię, że chyba jakieś przemieszanie stylów, tak.
Mhm. No ale nawet nie przemieszanie, tylko że to jest takie trochę niedopuszczalne.
No bo zaczął formalnie, tak, ten ktoś, no bo jest od szanowny kliencie, powiedzmy, natomiast potem już jest mail jakby w formule prywatnej pisany, tak, per ty.
Może znowu myśleli, że pan nie ma 18 lat.
<laughs> Możliwe.
<laughs> Tak jak te panie, co alkohol sprzedają, to znaczy nie sprzedają panu.
Właśnie.
A jak tam właśnie w ostatnim tygodniu udało się panu kupić jakąś butelkę wina?
Tak, tym razem bez problemu, ale tylko dlatego, że byłem przy kasie samoobsługowej. <laughs>
No ale wracamy do banku i co pan z tym zrobił?
Znaczy maila oczywiście zignorowałem, tak, natomiast to jest bardzo ciekawy materiał językoznawczy, tak, też myślę, że wykorzystam go w pracy do moich studentów właśnie, że formuła inicjalna jest oficjalna, natomiast właśnie treść maila jest prawie że prywatna.
No tak, bo ktoś fizycznie skonstruował taką treść, prawda?
Tak. Tak. I na końcu jest oczywiście pozdrawiamy zespół mBanku i po pozdrawiamy jest przecinek, <laughs> więc ten mail rzeczywiście nadaje się do omówienia na jakimś seminarium.
Bo można pisać nawet pracę doktorską chyba, jak się będzie zbierało takich więcej maili.
Ostatnio pani mnie pytała, bo w sumie skupiliśmy się na formułach inicjalnych i finalnych, tak? Czyli na początku i na końcu, co pomiędzy. No i tutaj myślę sobie, że można to w krótkich słowach zawrzeć, że kiedy piszemy właśnie maila, to powinniśmy zadbać o to, żeby on był przede wszystkim czytelny, zrozumiały i bezbłędny.
I żebyśmy jakby klarownie, jasno tę treść wyeksponowali, tak?
I taki prosty i nieskomplikowany, prawda? Krótkie zdania, niepodrzędnie złożone, bo to taka zawsze dobra rada na to, żeby się nie pogubić.
Owszem. Mhm. Zgadza się. I jeżeli zaczynamy oficjalnie maila, czyli szanowni państwo, no to niech cały mail będzie w takim tonie utrzymany, tak? A jeżeli piszemy prywatnego, no to też raczej nie będziemy tutaj silili się na jakieś sformułowania urzędowe, tak? Więc niech on będzie cały w tonie takim prywatnym. Warto, żeby w korespondencji oficjalnej nie używać zdrobnień, bo to też jest niestosowne. A prywatny jak najbardziej. Tak? Bo jeżeli ja napiszę droga Dorotko, to będzie to mail prywatny.
To proszę spróbować. <laughs> Proszę spróbować. Czy to już wypełniliśmy nasz temat?
Tylko powiem właśnie to, co już chyba ostatnio wybrzmiało właśnie, że tak samo jak dbamy o swój wygląd w pracy, prawda, czy w szkole, czy w innych instytucjach, czy na akademii, no to tak samo w świecie internetowym, w przestrzeni wirtualnej właśnie język jest naszą wizytówką, tak, więc jakby powinniśmy zadbać o poprawność językową.
No dlatego też ten program nosi tytuł Pokaż mi język, a pokazywał nam dzisiaj język Artur Firlej, doktorant w Instytucie Filologii Słowiańskiej na Wydziale Filologicznym Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo dziękuję, panie Arturze.
Dziękuję również.
Droga Dorotko. No, dobrze, dobrze.